Cześć, witajcie serdecznie. Kolejny filmik o pięćdziesiąt cztery litry. Przede wszystkim na początku dzięki Ober za potwierdzenie moich, moich przypuszczeń co do żelaza i mikro, co do braków żelaza i mikro. Mówiłem Wam dwa tygodnie temu, że pokazywałem Wam zresztą dwa tygodnie temu, że moja Rotala Green no tam mocno nie domaga, mocno oznaki chlorozy. Ja wycięłem chyba ze trzy cztery łodygi, takie najbardziej uszkodzone, gdzie no, tych liści było multum, jeśli chodzi o chlorozę, braki. Braki chlorofilu były naprawdę potężne. No i tutaj Ober właśnie mi napisał w komentarzu, że faktycznie to może, mogą być to oznaki bardzo dużych niedoborów żelaza i bardzo dużych niedoborów mikro, więc ja to mikro i żelazo zwiększyłem przez ostatnie dwa tygodnie. To dawkowanie wzrosło mi o sto procent w stosunku do tego, co podawałem wcześniej. Przy czym też zwiększyłem dodatkowo jeszcze mikro, ponieważ jak pamiętacie, Qualdrop zaleca, żeby na jedną część żelaza podawać trzy części mikro. Oczywiście mówię tutaj o nawozach Qualdropa, natomiast ja do tej pory podawałem jedną część żelaza i dwie części mikro. W tej chwili daję jedną część żelaza i dwie i pół części mikro. Przy trzech częściach mikro, więc przy tym stosunku jeden do trzech sypało mi zielenicami punktowymi, więc na to muszę zwrócić uwagę, czy tutaj się coś takiego nie pojawi. Ale jak na razie, jak na razie, no to powiem Wam, że to akwarium bardzo mile mnie zaskakuje. Absolutnie żadnego kłaczka glona, żadnej plamki, żadnego nalotu, nic tu się absolutnie złego nie dzieje. Przy tym świetle, przy tej mocy, którą teraz mam ustawioną, czterdzieści procent tego Hihirosa, naprawdę rośliny świetnie dają sobie radę. Są ładne, jak widzicie, rotala, na przykład okrągłolistna, łapie kolorek już w połowie mniej więcej wysokości. Akwarium łapie już kolorek, te szczyty zaczynają się zmieniać w takie lekko, lekko różowawe, więc jest, jest ok, ja jestem zadowolony. To oczywiście, co teraz widzicie, to jest akwarium po podmianie i po delikatnej przycince. Tak ten zbiornik wyglądał około dwie godziny temu, więc przed przycinką, przed podmianą wody, jak widzicie, no szyby są nadal czyste, więc ja tutaj przecieram szyby co tydzień przy podmianie, bo tak w książce piszę i, i tyle no, na razie i, i mam nadzieję, że tak zostanie jak, jak jest teraz. Liczę tylko na to, że niektóre rośliny, takie jak na przykład Pogostemon erectus po prawej stronie, czy też e, Bakopa, e, nie Bakopa, nie pamiętam, Bakopa karolińska chyba to się nazywa, taka jedna łodyga tam marna y, siedzi wsadzona pod y, indykatorem C O dwa po lewej stronie.
Mam nadzieję, że to też zacznie troszeczkę szybciej rosnąć. Blyksje na razie się trzymają, chociaż nie robią się takie krzaczory, jak się robiły mi wcześniej, ale nie robią się takie wielkie. Tempo wzrostu mają, powiedziałbym, takie poniżej średniego, ale to przede wszystkim też i efekt zmniejszonej ilości światła. No blyksja, jako wiecie, no tutaj nisko rośnie, więc ona sobie tutaj musi, musi się zaadoptować do tej mniejszej ilości światła i, i no po prostu musi się z tym, że tak powiem, pogodzić, także tego światła już nie będzie miała tyle, ile miała wcześniej. Co dalej? No anubiasy czyste. Anubiaski są czyste, na liściach na razie żadnych krop, żadnych zielenic i tak dalej nie ma. Przy czym ja muszę uważać właśnie na te, na to mikro, czy a czasami go nie przedawkowałem, no ale będziemy obserwować, będziemy zobac-, zobaczymy, co się będzie działo. Co dalej? Zagoniłem do roboty Eden pięćset jeden, tutaj dodatkowy filterek. Dlaczego? Dlatego, że go mam, a nie lubię, żeby on mi tutaj stał i się kurzył bez sensu, tak w szafie. Niech robi. Zawsze jakiś awaryjny filterek w razie czegoś się tutaj przyda. Gdyby, nie daj Boże, coś na przykład się z tym Eheimem stało, to ten Eden będzie sobie tu robił przez jakiś krótki czas, powiedzmy dwa trzy tygodnie, przypuszczam, że ten Eden będzie w stanie bez problemu ten, ten zbiornik uciągnąć, jeśli chodzi o filtrację. No i on mi też poprawia troszkę cyrkulację, tak, ponieważ ja nie chcę, żeby mi Eheim mocno dmuchał tutaj po, po akwarium, dlatego ten Eden troszeczkę tą cyrkulację jeszcze dodatkowo wymusza i ta woda lepiej sobie krąży po tym akwarium. Ślimaczki są, ale są też dwie helenki, które pilnują tutaj tej populacji, więc wysypu ślimaków nie mam. Przy okazji Darek, dzięki za zbrojniki L sześćdziesiąt sześć i za ślimaki, które od Ciebie dostałem. Tych ślimaków już raczej nie widać, prawdopodobnie już zostały pożarte przez helenki. Natomiast zbrojniki mają się świetnie, siedzą sobie tam gdzieś w szczelinach tych korzeni, wyeksmitowały stamtąd krewetki, które wcześniej bardzo często tam przesiadywały, bardzo lubiały zresztą ten korzeń i tam bardzo często na tym korzeniu sobie żerowały. Teraz to jest rewir zbrojników, więc krewetki muszą sobie znaleźć nową miejscówkę. No i to chyba, to chyba tyle. A parametry już jakie docelowe, ponieważ powiem też już, że to akwarium już, że tak powiem, hula tak, jak powinno już hulać, jeśli chodzi o nawożenie i, i, i oświetlenie. Tu już się nic nie będzie zmieniać. Oświetlenie w tej chwili pełne oświetlenie o mocy czterdzieści procent tej wartości, która tutaj jest, którą to oświetlenie jest w stanie dać. Świeci osiem godzin plus pół godziny na świt, plus pół godziny na zmierzch. Dodatkowo jeszcze nawożenie to jest w tej chwili osiem miligramów azotu tygodniowo, osiem dziesiątych miligrama fosforu tygodniowo, żelazo właśnie zwiększone do trzech dziesiątych miligrama tygodniowo, magnez jest na dyszkę, około takie dziewięć dziesięć, coś takiego.
Potas jest ustawiony na mniej więcej szesnaście osiemnaście, G H to jest takie osiem dziewięć. I takie rzeczy już, te, te, te wartości już trzymam normalnie, to są dla mnie w tej chwili wartości już docelowe, które będę w tym akwarium trzymał. Mam nadzieję, że jeżeli jakiekolwiek choroby wieku dziecięcego miały wystąpić, to one już tu nie wystąpią, bo, bo to już jest no takie no, powiedzmy cztero, cztero-pięciotygodniowe akwarium, więc mm, myślę, że to, to co najgorsze, ten najgorszy okres, najbardziej taki wrażliwy moment już jest za mną. No i to chyba, to chyba wszystko na tę chwilę. Dzięki serdeczne za oglądanie i zapraszam na odcineczek następny. Trzymajcie się i cześć.